Cześć, witam Was bardzo gorąco i serdecznie z tej strony Szymon C. I witam Was w grze The Sims 4. Już nagrałam filmik, to nie ma co tutaj teraz się podniecać. Tutaj, słuchajcie, bardzo daleko ich przeprowadziłem. Koło ćwirów. Nie, nie gram świrami tutaj. Tutaj możemy stworzyć sobie. To może kiedyś tam, kiedyś, jak zrezygnuję z tej rodziny, albo mi wszyscy wyginą, to może zrobię sobie do tego domu. Dobra, grajem. No nie przedłużaj. Na sam początek chciałbym Was bardzo przeprosić za to, że w pierwszym odcinku nie było widać głowy Simów. Bardzo Was za to przepraszam, nie musicie tego oglądać. Jeżeli nie oglądaliście, nie musicie tego oglądać. Ja Wam nie polecam, bo ja bym też nie chciała oglądać takiego czegoś. Także się nie dziwię. Dobra. Tutaj też trochę pograłem, znaczy poczytowałam troszkę, słuchajcie, czy widać? Nie, nie widać. Nie no, widać, ale poczytowałam z Motherlode. Jeżeli pytacie, jak to wciskam, to tego CTRL plus Shift plus C. Tak. Czyli to wszystko razem, później to wam tutaj po boku wyskakuje, piszecie my o tych lody. Tak. Słuchajcie. Jeżeli ktoś to ogląda, to naprawdę pisz, pisz, pisz do znajomych na Facebooku. Na Facebooku, nie? Na Facebooku. Na Instagramie. Wkładaj tam zdjęcia, ale pisz do, nie wiem, vlogerów czy coś. Poleć mnie, ponieważ ja mam tak mało subskrypcji, a ja naprawdę lubię nagrywać. I to bez sensu, żebym miał tak mało subskrypcji. W ogóle tak jest tak tych mało łóżek. Znaczy, tutaj jest chłopięce, tutaj dzieci, tutaj dziewczyńskie, no to nie wiem. Musimy się tego. Nie, co wy robicie? Nie no, jakiś... Czyżby on nie chciał? Nie no, chce. Dobra, my tam nie patrzymy.
Dobra, już. Nic nie patrzyliśmy. Okej, teraz idziemy. Akurat nas wolno, że akurat teraz muzyczka, tak? Tutaj, że niby zrób test ciążowy, jak się nakliknie tu. Dobra, zrobimy. Zrób test. Ciekawe, czy będzie w ciąży. A czemu ona zamiast... Jest w ciąży, dobra. Ale fajnie, ej. W ogóle jak... Polecajcie mnie, ale piszcie do mnie, jak ja mam odchudzić, bo na moim innym save'ie, gdzie sobie grałam, to jak zrobiłam dziecko, to ona była wciąż taka gruba. Nie wiem, czy to... Nie wiem, kiedy to zniknie. Nie wiem. Ale dopóki mi nie napiszecie, nic nie będę robić. Może samo to zniknie. Ale możecie pisać. No i oczywiście też piszcie do vlogerów o mnie. A słuchajcie, to mnie bardzo rozbawiło. Surfu po kanałach. I to są chyba, że tak... Chyba straszne kanały. Nie, ale patrzcie, widzicie? To jest chyba z The Sims 3, nie z tego świata. No to nie jest, nie? Chwila. Ej, a czy jest tutaj... Już koniec. Wyłącz to. Tak. Więc możecie pisać, bo ja naprawdę... No wiecie. Czekaj, chłopie, wiesz co? Zaproś ją na randkę. Jeśli będzie. Okej, podróż z nią. Muzeum. No mi się wydaje, że weźmiemy jakiś bar. Bary są chyba tu gdzieś. Bar, dobra. Bo chcę wejść do jakiegoś baru się pobawić.
No, sam nie wiem, bo ciągle... Jeżeli czujecie to rozpoczęciem się, no, aha, rozpoczęciem się, no, co on robi? Czy on grzebie w... Nie no, on chyba sprzątał. Nie wiem. Gdzie idziesz? A ty tylko o nich. Dobra, chcesz zamówić drinka. Dobrze. No, przypominam wam, piszcie do vlogerów, bo mi naprawdę zależy, żebym miał dużo subskrypcji, no. Starać się nad czymś. Albo słuchajcie, albo piszcie do vlogerów, żeby mnie polecali, reklamujcie mnie. Lub jak jesteście dobrymi youtuberami, co ma powyżej 500 subskrypcji, to są dwie opcje. Pierwsza, na swoim kanale możecie polecić mnie. Druga. Co wy robicie? Zaraz wam powiem tą drugą. Tak, a drugą, no ona wyszła za lody. A drugą opcją możecie mi napisać w komentarzach krok po kroku, jak zostać dobrym youtuberem. Bo wiecie.
Rebo.
Weź zamów u niego. Chipsy zamów, jesteś głodna chyba. Zjedz te chipsy, jesteś głodna, kobito. Kobito. Zjedz to, tak, zjedz to. Także no, randka się idealnie prezentuje. Nie wiem. Dobra, Karolina niech już wraca do domu. Się imprezka rozkręca. A niech jeszcze nie wraca. Idź do domu. U, pęcherz, jesteś... Ojej, dobra. No, skorzystaj. I już.
No, już nie musisz. Głód masz, głód. Głód, musimy patrzeć na głód. Zajmuj się barem. No, idealnie, niech zajmuje się barem. Ej. Tylko przygotuj drinka. Sok z lodem. Sok z... Dobra, sok z lodem. I za co jeszcze ja muszę płacić? Czy jest to jakiś przygotuj drink? Nie no, jest tylko przygotuj drinka, jakieś chipsy. Nie ma niestety. O, tego. Gdzie tutaj piszą wyposażenie? No. Piszą tutaj gdzie umiejętności. On ma charyzma. On ma już tego charyzma, gotowanie logiczne, miksologia, umiejętność gotowania. Dobra. A ona? A ona? Ojej, nie mogę. Chodź do domu, ty.
Chitney. Narsifraham. Rika. Kippa. Suna.
Tutaj jest fajnie, że jak zrobimy tą aspirację, nie?
Namaste.
Jak zrobimy tą aspirację, to nawet teraz możemy wybrać sobie nową. W The Sims 3 się tak nie dało. No, myślę, już nie. Naprawdę. Zaraz będzie koniec ogólnie odcinka. Ale to za chwilę. Jeszcze chciałabym wam pokazać. A wiecie co? Bo dzisiaj teraz się zajmieliśmy tak graniem, nie? Może zrobię osobny odcinek i może jutro czy tam jeszcze dzisiaj porozmawiam z wami na różne tematy. Nie wiem, na przykład... Tak, także już wiecie, co robić. No jak chcecie, to polecajcie mnie. Bo naprawdę szkoda tego. Za 18 godzin 2 termystry. Dobrze. Uuu, elegancja. Patrzcie, patrz to. Była taka dupka chuda. Dupkę chudą wybrałem. No i teraz taka nie jest Kardashian. Dobra, czas już chyba kończyć odcinek. Ty odwiedź. Tutaj mieszkają ćwirowie. My mieszkamy koło ćwirowi. Na pewno się z nim w kolejnym odcinku zaprzyjaźnimy. A na razie to do widzenia. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Czekajcie chwilę.
Bardzo wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć i Simsy, Simsiory was też żegnają, także pa!